Siema, dzisiaj pokażę wam, jak stałem się najlepszym graczem na serwerze castplay kropka p l na trybie Boxpvp. Jeśli film ci się spodoba, zostaw suba i łapę, a już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Siema! Lecimy!
Lecimy.
Jazda!
Wbijaj, wbijam, wbijam.
Ole lagi!
Jestem.
Jestem.
Jezu.
Jest kod V I P niby coś.
Też.
Mam rangę elitę.
Mm.
Dobra. Od razu kity, lecimy! Ale to jest O P.
Od razu są?
<laughs> Ale będzie dominacja! Ja topy pierwszą wbiję.
Serio są kity od razu?
No a jak?
Jezu. Ja mam słoneczne wszystko.
Zabiłem?
Ej, pomóż mi, Strycha. Chodź na środek. Chodź na środek.
Ty, ja topę wbijam. Tomczakowskiego kogoś zabijam.
Jakiegoś Mezjasza mam.
Pierwsza topa!
Nie szalej tak.
Kurde, już druga. Strycha, co ty robisz?
Lag. Lag jest. Ara, lag, lag.
I właśnie przez tego laga straciłem wszystkie, ale to wszystkie itemy, jakie miałem.
Jest reedycja i nie, nie da się, nie da, nie da się odbiera, nie, od, nie da się odbierać kitu.
Dobra, wbiłem. A, a.
Dopiero jutro będzie można.
A, dobra. Ale punkty mi zostały.
To idziemy się bić, czy kopiemy item?
Punkty mi zostały. Dawaj, dawaj razem, dawaj razem przed spawna, przed spawna razem.
A idziemy się bić? Dobra. Dobra, no, dawaj.
Czekam na ciebie.
Po prawo chodź od razu. Od spawna. A hop, hop tu jest w full diaksie.
I wtedy zrozumiałem, że... I wtedy zrozumiałem, że kity są włączone, ale ja po prostu miałem cooldown, bo wcześniej go odebrałem.
Bo wiesz co, my odebraliśmy kit, tego możemy za dwadzieścia cztery godziny.
Aha, czyli mogę odebrać, ale... Nie. Czekajcie, bo coś... Tu jest... Dobra, git. Kaziu leży.
Kolejny leży. Dobra, jest kolejny. Gdy nie miałem tego kitu, postanowiłem napisać do administratora, żeby mi go po prostu dał. E, mam, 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 mam.
Jakie masz pieniądze?
Dostałem kit. O kurde! O, jest netherite. O dobra, kabelek dał killa, fajnie. Dobra, nie chce mi się go bić, wolę chyba sobie na Steve'a. Ty, no kurde, ciężko go zabić. Dobra, widzowie, wbiłem top jeden, lecz po prostu nie nagrało mi się to y, wszystko, tak dokładniej, ale... Ale jest tylko moje, ale jest moja reakcja za to na, na top jeden, bo taki gracz po prostu mi killa oddał, bo mi tam kilku punktów brakowało. No i co, zostawcie jeszcze suba i lajka. Wesołych świąt wam życzę, no i co, siemano. Jest! Mamy topę! Top jeden! Lecimy, widzowie!